Witajcie w kolejnym materiale na kanale GraczFun. Jeśli lubicie tego typu filmy, pozostawcie łapkę i suba, aby być na bieżąco. W ten sposób pomagacie rozwijać mi mój kanał. Szalony tytan Thanos, który doprowadził do wymazania połowy istnień w filmowym uniwersum Marvela, był jednym z największych zagrożeń, z którymi mierzyli się obrońcy Ziemi. Nawet bez kamieni nieskończoności był w stanie znokautować Hulka, jak i zabić wielu bohaterów na odwiedzanych planetach. Co jeśli jednak Thanos z M C U stanąłby na drodze władcy ósmego kręgu piekła Trigona, znanego ze swoich zwycięskich kampanii przeciwko Darkseidowi, Hadesowi czy też Supermanowi. Trigon Straszliwy jest jednym z najpotężniejszych złoczyńców pojawiających się w uniwersum D C. Wielokrotnie udawało mu się pokonać Ligę Sprawiedliwych czy też Młodych Tytanów, a jego największymi wrogami były jego dzieci. Jego historia rozpoczęła się kilkaset lat temu, kiedy to tajemnicza sekta pokoju składająca się z ludzi przedostała się do tajemnego wymiaru Azarat. Chcąc raz na zawsze oczyścić się z wszelkiego zła, przeprowadzili magiczny rytuał, który usunął czyste zło z ich ciał, które po latach przejęło humanoidalną formę i poczęło Trigona z ludzką kobietą. Trigon zaraz po narodzinach zdołał wymordować praktycznie cały kult, który go stworzył. W wieku sześciu lat zdołał podbić planetę, na której żył, a następnie bez skrupułów ją zniszczył. Jego żądza władzy była niepohamowana i pragnął jedynie mocy i zniszczenia. Zanim osiągnął wiek trzydziestu lat, rządził milionami światów, a jego ogromne armie i niewiarygodne moce po prostu nie miały sobie równych. Niewiele istot chciało podejmować z nim walkę, z czego nawet Liga Sprawiedliwości unikała tego jak ognia. W momencie, gdy Raven, córka Trigona, chciała uzyskać od nich pomoc w tej sprawie, najwięksi ziemscy bohaterowie całkowicie zignorowali jej błagania. Jego pokaźna lista umiejętności obejmuje przede wszystkim nieśmiertelność, telekinezę, transmutację materii, supersiłę, nietykalność, wypaczenie rzeczywistości i zmianę rozmiaru. Zasoby niszczycielskiej energii, jakie posiadał, pozwalały mu pstryknięciem palców niszczyć całe planety, wysysać przy tym dusze miliardów istot, przejmując ich energię życiową i żywiąc się ich strachem. W razie potrzeby potrafił tworzyć tunele czasoprzestrzenne, dlatego też podróżowanie między wymiarami nie jest dla niego wyzwaniem. Jeśli jest taka potrzeba, z dzieciną łatwością potrafi wykreować hordy demonów, które walczą dla jego chwały. W walce z szalonym tytanem Thanosem we wszechświecie Marvela zdołałby go błyskawicznie zlikwidować w momencie, gdy ten nie posiadałby kamieni nieskończoności. W takim wypadku Tytan nie zdołałby nawet do niego podejść i stawić mu jakiegokolwiek oporu. Jeśli jednak Thanos miałby w zanadrzu pełen zestaw kamieni, zdołałby wymazać Trigona lub odesłać go do jego wszechświata. Sytuacja byłaby jednak odmienna, gdyby to Thanos z kamieniami przybył do alternatywnego wymiaru Azarat. Nawet jeśli kamienie by nadal działały, to pełna moc Trigona, którą pokazywał tylko w tej rzeczywistości, całkowicie przytłoczyłaby szalonego Tytana, który sam mógłby zniknąć przez pstryknięcie palcami Trigona.
Dajcie mi znać w komentarzu, co wy sądzicie na temat starcia tych dwóch szalenie potężnych istot i czy według was historia potoczyłaby się inaczej. Do zobaczenia w kolejnych materiałach opowiadających o różnych ciekawych potworach, osobach czy też wydarzeniach. Wbijajcie na naszą grupę na Facebooku i na naszego Discorda. Linki do naszych społeczności znajdziecie w opisie każdego filmu. Tymczasem do usłyszenia, cześć!